Halo, siemanko, z tej strony ArcioPL i zapraszam Was na kolejny odcinek z gry Euro Truck Simulator dwa. I dzisiaj będziemy wieźli cement do Ostrołęki, a oto zestawik Volvo F H siedemset koni mechanicznych, no i dwadzieścia dwie tony cementu. A więc w drogę. Sorki, że wczoraj nie było odcinka, ale wczoraj nie miałem czasu. No, dość późno z pracy wróciłem i nie zdołałem nagrać. Ale dzisiaj postanowiłem, że już nagram coś. Nowe mikro testujemy, więc
Skręć w prawo. Szukanie nowej trasy. Skręć w prawo.
napiszcie w komentarzu, jak słychać mój głos teraz. Czy ciut lepiej, czy, czy nie. Ogólnie mamy trzysta trzydzieści siedem kilometrów do przejechania, więc łatwiutka, szybciutka traska. Mam nadzieję, że bez przygód tak jak ostatnio. W zanadrzu też mam trackera, ale jeszcze może nie będę go montował na razie. Może z czasem zamontuję go, żeby łatwiej było nam rozglądać się na tych wirtualnych trasach. Ja jestem trochę zasmucony, że subskrypcje zamiast rosnąć, to spadają. Robić, no, odcinki robią wyświetlenia.
Trzymaj się lewej strony.
Jestem niezmiernie zadowolony z, tej, z tego powodu, że wyświetlenia cały czas idą w górę. Ale no troszeczkę kiepsko, że te subskrypcje spadają. Było sześćset osiem, mamy sześćset. Jest, jestem ciekaw, jaki, jaki jest powód, że zabieracie te subskryp-, subskrypcje.
Nie wiem co, że może za mało filmów wrzucam, no niestety też pracuję.
Jedź prosto.
Nie mam też z czasem czasu na odpoczynek.
Okej, ruszajmy.
Już jesteśmy z powrotem. Małe problemy nam się
Jedź prosto.
napotkały i wyrzuciło nas. dwadzieścia jeden tysięcy, prawie siedemset złotych zysku, więc zawsze może do stu tysięcy już dobijemy. Chcę też wiedzieć, jaki jest wasz powód, że zabieracie te subs-, subskrypcje, kurczę no. Staram się tak jak mogę, tak naprawdę. A tu ludzie, no... Co może dlatego, że co, że konkursów nie ma? No sorry, no ale no jest jakiś na live'ach limit, nie? Jeżeli wbijemy sz-, jakiś limit, no to będą konkursy, a nie tak, że nowi ludzie przychodzą, co jest do wygrania. Mówię, no jest napisane tak na, a propos na live'ach, co jest do wygrania. Albo żeby robić teraz konkurs, to mi da suba. No chyba nie na tym rzecz polega troszkę, bo nie po to ja tak naprawdę wydaję pieniądze, żebyście, żeby mieć na giveawaye dla was, chociaż na te kody do gier. No nie oszukujmy się, no to też parę groszy kosztuje. I przychodzi ci taki człowieczek i mówi, że da ci suba, jeżeli dasz mu kod. No sorry, no nie na tym to polega, no nie będę tak dawał. Osiągamy cel. Dobra, jest losowanie, każdy ma równe szanse, bo to nie, nie, ro-, nie robię, że o, bo ty jesteś moderatorem czy coś. Nie. Jest przez Nightbo-, Nightbota losowana osoba i tyle. I to jest sprawiedliwe. No nie, że później słucham tak jak ostatnio, że to jest ustawione, bo ktoś tam to, no przykro mi, no ktoś przyszedł, wygrał i tyle. I to akurat nie byli moderatorzy.
Jedź prosto.
Tylko normalnie widz, który przyszedł, zasubskrybował, wygrał. Przypadek? No nie wiem. No ale przyszedł, wygrał i teraz cały czas jest aktywny. No to tak troszkę kiepsko, żeby ktoś przychodził i tak o.
I dlatego teraz ludzie tak zabierają subskrypcje, kurczę. No ale no ja nie będę za darmo dawał. On mi dzisiaj da, jutro a po końcu, albo na zakończeniu live'a zabierze tą subskrypcję, bo stwierdził, że o, kiepska gra, no to nie opyla mu się subskrybować. No albo przychodzisz i zostajesz, albo w ogóle nie przychodź i nie obrażaj, bo to tak troszkę kiepsko.
Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo.
Ciekawe, jak ktoś by ciebie przyszedł, drogi widzu, który nie umiesz tego uszanować, przyszedł i cię obrażał albo wyzywał. No, na pewno poczułby się tak samo, jak ja właśnie słuchając, znaczy czytając od was takie wiadomości. No tak troszkę creepy. Ale stwierdziłem, że już nie będę się przejmował takimi ludźmi, bo nie chcę zniżać się do ich poziomu. A to mnie troszkę motywuje bardziej, żeby większy rygor teraz i gorsze zasady ustalać na streamie. No niestety, no sami tak chcieliście, więc będzie ciężej teraz. O co wszystko, o co, o co, o co możliwe, na przykład o moderatora. Teraz już jest trud-, będzie trudniej, bo mam teraz zespół i okej, taki zespół będzie. Ale już nowych widzów jak będę, no to będę już to kontaktował się z mo-, ze swoimi moderatorami, którzy będą i będziemy wybierać osoby, którzy są aktywni, którzy są na live'ach, którzy pilnują, a nie tak, że przyjdzie albo jak chce moda i tyle. Nara. Dużo razy właśnie tak przy, przy też właśnie słuchaj, dam ci ten, dam ci moda, ta, daj mi y, moda, a ja dam ci suba. No sorry, nie tak bardzo.
Więc tak to wygląda, no. Nie ma nic za darmo, tak naprawdę. Trzeba zasłużyć na to, żeby no coś naprawdę otrzymać. No ale to też trzeba widzieć, pa-, widzieć coś, co w ogóle ten człowiek robi na przykład dla ciebie, a nie, że przyjdzie, daj mi moda albo zostawiają łapki w dół. Tak jak ostatnio miałem sytuację na streamie. Oczywiście zapraszam na strumyki i na moje social media.
Jedź prosto.
Przyszedł gościu, nie był aktywny przez dłuższy czas. No to jeżeli nie był dłuższy czas, no to straci moda. Moderatora znaczy. Nie, nie mówmy skrótami. Zabrałem mu tego moderatora i nagle przyszedł do mnie na kanał i mówi, gdzie jest moja e, moderacja? No mówię, no nie byłeś, no to nie ma. Bo po co masz mi siedzieć w moderacji, jak w ogóle nie przychodzisz i nic nie robisz? No, to się obraził, zabrał te subskrypcje. Obstawiam, że z fake kont też podawał, bo wtedy dość koło dyszki spadło. I tak nagle patrzę, a tam minus ten dwadzieścia siedem łapek w dół. Mówię, spoko gościu, kurna, przychodzisz, nasyłasz kogoś, bo akurat była taka jakaś fala przyjścia ludzi na streama. Mówię, kurde, fajnie, kurna ludzie, ja później patrzę, minus ten dwadzieścia siedem łapek w dół do dziesięciu w górę. Mówię, aha, to już wiem kto to. No ale no, no tak naprawdę no nie oszukujmy się. Nie po to przychodzicie, żeby mi ktoś kurde łapki w dół dawał. Dla mnie to taka trochę dziecinada, no. Nie podoba ci się, no to zostaw, dobra. Nie podoba ci się, zostawia się i idziesz, co nie? Bez komentarza. A jak ci coś się nie podoba, to napisz, co ci się nie podoba. I później ja to będę czytał i będę patrzył, co poprawić, żeby,
Na rondzie zjedź drugim zjazdem.
żeby było, żeby tobie się też spodobało. I innym.
Zjedź z ronda.
Ale nie no, lepiej przyjść, powiedzieć, nie podoba mi się, powyzywać i nakręcać innych, żeby wchodzili do, do niego na strumyk albo na filmy i zostawiali negatywne oceny. No dobra, tylko wiedzcie o tym, że negatywne oceny też pomagają wybijać troszkę. Trochę ze złej, ze złej strony, ale pomagają wybić. Czy to odcinek, czy to stream.
Więc nie wiem, jaki sens jest takiego zachowania się, jaki jest sens zachowywania się takich ludzi, bo tak naprawdę, no nie oszukujmy się, to jest dziecinada, no. To są dzieci. Okej, rozumiem, dużo, tak jak na live'ach, no to jest osób, nie, e, ogląda mnie os- dużo osób, które no nie ukończyły tych osiemnastu lat.
Jedź prosto.
Ale no, nie oszukujmy się, przychodzą i oglądają. Normalnie można z nimi pogadać. No nie tak jak przyjdzie trzylatek, pięciolatek, góra dziesięciolatek i ci powie, weź to wyłącz, bo się nie nadajesz. No dobra, tylko ciekawe, co on osiągnął w tym wieku. Bo to nie problem jest to przyjść i powiedzieć, ej ty, nie podoba mi się, weź to wyłącz, bo jesteś do bani. No dobra, spoko. Tylko ciekawe, co siedzi w, w jego mościu bani. Jakieś kreskówki, co się kurna napieprzają? No sorry. Tu też jest taki kanał, no, na którym trzymamy jakiś fason i content. Taki no family friendly, powiedzmy, że. Bo wszystko się dzieje tak na luzie, na spokoju. Bez jakichś tam wulgaryzmów z mojej... Znaczy no z czasem zdarzy się, ale to rzadko u mnie usłyszeć. Ale to, że już jak to z kimś gram i ktoś rzuca mięsem, no to już to już nie moja wina, bo ja nad tym nie panuję, nad jego emocjami, więc... Ale no ja staram się prowadzić taki content dla każdego rodzaju wiekowego. Czy to jest dziesięć lat, czy to ma czterdzieści lat, czy jest w moim wieku, czy jest w, w wieku rodziców. Nie wiem, no mniejsza o to. Ale no kurde, miejmy szacun, kurde, dla każdy, każdy dla siebie, no bez przesady, no. Co zwojujecie, co zwojujecie takim przychodzeniem i wyzywaniem ludzi?
Trzymaj się lewej strony.
Ja nie wiem. Co, co sobie samoocenę podniesiecie? Ej, jestem fajny, bo poszedłem do jednego z youtuberów i co? Powiedziałem, że jest taki i nie taki? Takim, w moim mniemaniu, taka osoba to jest zero.
Jest bezmózgiem tak naprawdę.
Zjedź w lewo.
Bo chce się dowartościować, wyzywając innych. Spoko, jeżeli, jeżeli twoja reputacja wzrosła o pięćdziesiąt procent to co miałeś, to szacun. Ale w moim przekonaniu, mając chociaż odrobinę godności i myślenia ludzkiego, to ty zamiast, no podniosłeś sobie o pięćdziesiąt procent, ale w moim mniemaniu to zero podnieść o pięćdziesiąt procent, to wiesz, ile ci to wyniesie.
Jedź prosto.
Nic. Więc jeżeli mają przychodzić tacy ludzie z takim nastawieniem bojowym do innych, to ja zrezygnowałbym z takiego nagrywania odcinków. No nie oszukujmy się, no. Ja wiem, że takich ludzi jest kilka, ale niekiedy te kilka osób potrafią nieźle zajść za skórę. Przykład osta- pod ostatnim odcinkiem z Farminga. Wielgomość był. Wypowiedziałem się na, na, ten, yy, na ten komentarz pod ostatnim odcinkiem, ale ludzie, którzy mnie przyszli oglądać i subskrybować, powiedzieli, żeby się tym w ogóle nie przejmować, olać takich os- olać takie osoby, bo oni się tylko dowartościowywują. Boże, jaki trudny wyraz. Dowartowość, dowartościow... Ja. Próbują zyskać na wartości swojej, której nie mają. Ale jak ma im to pomóc w przyszłości, w wyzywaniu, to ja nie wiem, do czego podąży jego przyszłość i kariera przyszła zawodowa. Bo jeżeli będzie tak dalej robił, nic nie osiągnie. Będzie siedział i kłamał w żywe oczy ludziom. Nie będę pokazywał tutaj palcami, bo to nie mój, nie moja jest tego rola, ale nic przez kłamstwo nie osiągnie. Kłamstwo ma krótkie nogi, więc Karma wróci do ciebie, człowieku. Wyzywając ciebie albo wyśmiewając się z kogoś, na przykład z osób chorych, wyśmiewa-, wyśmiewać się, to też jest trochę kiepsko. Bo wiedz, że ty jesteś zdrowy, a ta osoba jest chora, ale wiedz, że karma wraca i to ty później będziesz płakał i prosił o pomoc, bo ty będziesz miał na przykład dziecko chore.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
Ja mam dobry przykład, bo wiem, jak to jest.
Zjedź w prawo.
Chociaż nie ja jestem chory, ale
Trzymaj się prawej strony.
mam dobry wizerunek na tym. Kiepsko. Przewaliliśmy troszkę. Więc teraz się śmiejesz, a później ty będziesz prosił o pomoc i ty później będziesz chodził łatwić wszystko, bo dzieci śmieją się z twojego dziecka. Jeszcze mam dużo czasu do bycia sam rodzicem, ale wiem, jak to przychodzą właśnie osoby chore, że normalnie dzieci wytykają ich palcami. No ale niestety to nie jest ich wina, że są chore. No nie oszukujmy się, to nie jest ich, to nie ich, ich, ich wina, ani rodziców. Tak im przykazano i tyle. No dobra, spoko. Ale ten, co się wyśmiewa, niech później właśnie sam nie będzie pokrzywdzony rodzicem, czy czym, czy dziadkiem. Różnie bywa, bo w różnym wieku ludzie mnie oglądają. Ale żeby później oni sami nie płakali, że dzieci przychodzą chore, bo może się tak zdarzyć, że ci, co się śmieli, otrzymają chore dzieci
Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem.
i później oni będą się patrzeć, jak to by było fajnie się śmiać z kogoś, jeżeli teraz oni sami mają problem, że dziecko jest chore. I to z jego dziecka się śmieją. Tak samo i właśnie z wyzywaniem, z tym wszystkim. To jest ten sam, ten sam problem.
Zjedź z ronda.
Wyśmiewać się, wyzywać. Później to ci się odwróci w drugą stronę i ciebie będą wyzywać.
Trzymaj się prawej strony.
A ja będę silniejszy i I mnie, ja już się nie pokonam.
Jesteśmy na miejscu, cali i zdrowi.
Nie poddam się w takim sytuacji. Dobra, dojechaliśmy. Zaparkujemy na eksperta. Wiem, że może was przy tym odcinku trochę przynudziłem, ale weźcie też to, co wam powiedziałem, do główki trochę i przemyślcie swoje zachowanie tak naprawdę. Bo nie będę tolerował takiego zachowania. Jeżeli coś nie będzie pasować, od razu timeout albo wyjazd i dziękuję. Nie będę tolerował takich ludzi. I prosto, albo będę was po prostu zgłaszał do, do YouTube'a i tyle. Dobra, już tak zaparkujemy. Nie. Albo oddać. Trochę krzywo, ale... Trochę. Bardzo krzywo. Dobra, oddajemy. Powinno być chyba bez uszkodzeń. Tak jest. No jeszcze nie mamy nowego poziomu. No ale ile mamy? sto osiem tysięcy, więc spoczko. A będziemy dobijać dalej z kasą. No dobra, na dziś to wszystko. Jeżeli wam się podobał odcinek, to zachęcam do zostawienia łapek, a nowych widzów zachęcam do subskrybowania. No teraz już jest całkiem inna jakość audio, więc powinno być troszeczkę lepsze audio niż było. A więc na dziś to wszystko, trzymajcie się i cześć.